Witam, witam wszystkich, z tej strony Matt2Hot, a to jest Zagrajmy w Eurobiznes. Kto nie zna tej gry, jest po prostu, nie wiem, lewakiem, urodził się po prostu pod kamieniem.
Lewak.
Każdy cywilizowany człowiek w Polsce grał w Eurobiznes. Ja oczywiście zaczynam. Nie muszę chyba tłumaczyć zasad, bo każdy gramy tutaj z Ultimate Mike'iem oraz Lukasem. Powiedzieli, że nie chcą pokazywać twarzy, bo nie wiem, jakieś mają problemy z prawem czy coś. Dobra, rzucamy. Patrzcie i się uczcie. Polskie śmiecie. 9.
Idziesz do pierdla, kurwo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Rzym. Oczywiście, że kupuję. Ile?
Grubą kasę.
Ile? Ile? Gadaj.
No 240, grubą kasę ci widzę.
I tak grają cywilizowani prawicowcy. Wolny rynek. 200, 240, tak.
Dawaj, nie dam ci 10, nie mam drobnych.
Lukas robi dzisiaj za bank.
Nie ma drobnych.
O.
I to są let's playe, rozumiecie panowie, a nie tam jakieś minicrafty i inne, co tam jeszcze gimbusy lubią.
A sami gramy w Minecrafty.
No gramy w minicrafta, rzucaj Mike. Ale co jeszcze tam...
Ból dupy trzepiesz.
Co jeszcze lubią gimbusy?
O, Michał już idzie do pierdla.
Co? Zginiesz w sztubie.
6.
Ile?
6 i 8 równa się 14.
14. O, to jeszcze taka gra dla ćwiczenia umysłu, także przed maturą polecam w to grać.
Dawaj Madryt, jakiś kurwa lewaków z Hiszpanii.
Tutaj powiem anegdotkę. Mike ostatnio przegrał piwa na euro, ponieważ założył się
Jakim cudem kupujesz Hiszpanię?
Właśnie nie wiem, kurwa, że jakąś
o piwo.
A czemu ty kupujesz Włochy?
buldupę zrobić. No.
Taki mały paradoks.
Dokładnie.
Tu widzimy, Mike ma takie trochę te pieniądze tak w burdelu, nie szanuje ich po prostu, bo ma ich tyle, że Lukas chłodny Żyd prowadzi ostrą tą, a ja jak zwykle normalnie też.
Jak was zwykle opierdolę na Austrii.
Dzisiaj ci się nie uda, Wojtyła.
11, 10, 11. O, robimy ból dupy, Barcelona.
To wszyscy kupują.
280.
Jak tam polskie śmiecie. Patrz, jak mnie wujek Korwin uczył. Ręka wolnego rynku. To jest ręka wolnego rynku, rozumiecie?
I do więzienia, kurwa, z lewakami.
3.
Się posunąłeś.
Raz, dwa, trzy. Elektroszok. Kupuję.
300.
Elektrownia atomowa, rozumiecie?
Masz stówę, bo więcej bank nie ma dzisiaj.
<laughs> Co Dawaj pieniądze, złodzieju. Dawaj to! Dzisiejszy odcinek sponsoruje piwo Lech, Żubr i...
Ile krzędy oczywiście ma tatuchota.
To nie mój Lech, ile ci... To Przyznaj się, jego dziewczyna wypiła i na mnie zganiają.
Tak, teraz mów, że to nie twój. Ona jest lepsza i ona pije perłę.
Perłę.
Bo ty chodź pije jakieś szczyny.
Aha, ja rzuciłem, co ja robię.
No oszukujesz znowu.
Odpierdalasz, świrujesz jarząbka.
Gicki oszukuje, ja nigdy nie oszukiwałem, nie jestem Żydami jak wy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Czemu moim?
To trafiłeś...
A co ja mogę trafić, jak zwykle, nie?
Ale co ty, trafiłeś tego? Wychodzi z pierdla?
Tak.
Kurwa, 11, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
11. Płać, kurwa.
11, płać, ma być płacone.
2 stówy.
No kurwa, chyba...
A idźcie, nażryjcie się tym, kurwa, polskie cebulaki.
Mike, polujemy na parking.
Kurwa, trafiłem, podatek od wzbogacenia, tu się płaci 200 i daje się do wspólnej kasy. Nie muszę chyba tłumaczyć, że jak wejdziemy na parking, który jest tam na samym końcu, zgarniamy tą całą pulę, która tu trafia, a ją możemy mieć szans.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście, że kupuję. To daj mi tam 300.
120.
300 mi daj, ja daję 20.
Niewidzialna ręka.
Kurwa. No. Tak się robi biznesy.
Pokaż, Mike, jakie masz tam miasta.
Na bankrucie.
7.
Ja posiadam te.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dupa.
Starcik, ja posiadam te. Lukas schował, nie chce poznać tego. 11, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Kto ma Rzym?
No ty masz.
Ja mam Rzym.
Ty masz Rzym.
Dobra, widzicie to bogactwo, ale 400 to ja poproszę.
Hołodny Żydzie.
Nie ma.
A wpierdol?
Mike, ty kozaczysz przed tą kamerą, wiesz? Nie podoba mi się to.
Bardzo dobrze.
9.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dobra, jesteś w sztumie.
O, pierwszy raz odwiedzasz, a nie jesteś, nie siedzisz tam.
No, anegdotka, o ile
<laughs>
2.
graliśmy... O, będzie dubelek.
Do pierdla idziesz.
2 i 3, 5.
3, 5, szaleństwo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, nie kupuję.
W rytmie leci Enrique. Skąd wiedziałeś, że lubię Enrique? <laughs> Pamiętasz to z filmu, nie?
O kurwa.
Oj, coś się kamera ostrość pierdoli.
Dobra, mat, rzucaj, a nie w chuja lecisz.
Nie filmuje ta. Ale to jest let's play, rozumiesz?
Leć.
Musimy nagrywać. 11. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
Pierdla.
Dwie stówy wracają. Widzicie? To się nazywa w szczepku urodzonym. Straciłem i zyskałem.
10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nic nie zyskasz, że ja cię wyprzedziłem, rozumiesz to, głupcze.
Dobra, Łukasz, rzucaj.
Już.
Lukas coś tam robi w kuchni, a my...
Ale ja kupię ten i zobaczę, jak będziesz mi potem płacił.
Po szamę.
Będziesz płakał.
Ja muszę coś pierdolić.
Stalkuję Martynę kamerą.
Ja muszę coś pierdolić.
Dziękuję nam, że nam przyniosłeś, ale graj.
Spierdalaj.
Co tam jesz?
Najlepsze żarcie za 2,80. 3, no kurwa ile?
3. Raz, dwa, trzy.
Raz, że kupuję.
Bierz Mediolan.
2 stówy.
Źle robisz, panie Lukas.
Nie, bardzo dobrze, będę się z tobą targować.
Mhm.
Ja Saloniki, Londyn, Madryt.
Targować, kurwa.
Wszyscy kupią każde miasto po jeden. Masz, rzucaj, a nie.
Płać, głupcze, tutaj dla mnie leci pieniądze.
Przed chwilą ty mi płaciłeś.
45 dolarów.
I tak jestem na plusie.
Jestem bogaczym, rozumiecie to?
Jeszcze widzę, jak kurwa już 500 żadnych nie masz.
No bo będzie już filmować jak żyłem.
<laughs>
Dobra,
Ja
No raczej,
rzucaj.
pierdolę.
ale to będzie interesowało. Chłopie, jak będziemy sławni, będziemy zarabiać na tym.
Polecają się produkty z Biedronki.
Jak będziemy zarabiać miliony, to takie, wiesz, filmiki będą perełką.
Do pierdla.
O, 12, spierdalaj, nie ma. Nie pierdla. 15, 12 plus 9, 21.
No, farciarz.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 2, 2, 1. Szto.
Możesz Matiemu zrobić ból dupy i kupić.
Kupuję.
Kurwa, kolejny ból dupy mi robisz w tej chwili.
500.
Nie podoba mi się ten twój niecny proceder, który ty tu uprawiasz. Wujek Korwin nie byłby z tego zadowolony.
Spoko, ja kupię za to Niemcy.
Co kupisz?
Ja jakieś jeszcze jedno miasto od Niemców, od RFN-u.
Spokojnie.
Chyba spadliście z konia, tyle wam powiem.
Spoko.
3. Raz, dwa, trzy.
Wybacz, to zazwyczaj ja trzymam na tym koniu.
Bon. Kupuję.
Ja kupię kolonię.
Kurwa, no nie da mi otworzyć. 640, czyli 400.
Już wam mówię, bo robię co chwilę przerwy, wiecie, bo już mnie ręka zaczyna boleć. Kupiłem sobie...
No odwalenia to tak jest.
Ja się nie wypowiem na twój temat. Cztery miasta, dziękuję. A co ty mi tu? Dobra.
Resztę. A, bon jeszcze chciałeś.
Dobra, robię, wiecie, przerwy, najlepsze kawałki z gry, taki, wiecie, highlight.
Weź tu stań na kolonii.
Rzucaj, Mike. Ile?
8. 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Znowu na tych kolejach
Znowu na tych schodach.
Daj, możesz mi kupić. Daj mi teraz.
stanęłeś. Dobra.
Teraz mi daj, tak?
Właśnie zrobiłem Mike'owi ból dupy, kupiłem Liverpool za 360, tymczasem Mike ma już prawie całą Anglię. Jednak przerwałem mojego kapitalistyczny...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Malmo, a kto ma?
Ja mam Gutenberg.
A ty masz coś?
No.
To ty...
Byś na trójkę się podzielił. To możesz zrobić tak ból dupy.
Nie, nie kupuję. Nie kupuję. Żal mi kasy na to.
Okej, rzucaj, Lukas.
Biznes.
7. Mike.
Let's go, płacisz. 30, proszę.
Kapitalizm, rozumiesz? Prawa ręka wolnego rynku.
Jeszcze piątka. Mnie chciało szukać tutaj na 5 złotych.
Nie. Z nami gra to jest normalnie jak z ogniem.
Rzucaj.
Nigdy nie wiesz, kiedy się sparzysz. O 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kupuję. Ile?
I tak on ma jeden.
Ile to kosztuje?
520.
No i co? Daj mi. Malmo.
No.
Teraz jesteśmy w czarnej dupie, bo ty masz... Dzięki. Rzucaj, Mike.
10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Idziesz do pierdla.
Płacisz opłatę 300.
Ile? O Jezu, ale cię wyruchali w tej chwili. Przepraszam, coś ta kamera ostrości tak nie łapie i czasami jest takie...
Wiadomo, jak płacisz, dajesz na wolny ten, jak ja już wspominałem, na parkingu. Idziesz do sztumy.
Dupa mam kartę.
Ja bym powtarzał tym.
11.
Ja bym powtarzał tym.
Wcześniej była identyczna sytuacja.
Dobra, graj, rzucaj.
10, 11, masz 21 oczko. Raz, dwa, trzy.
Coś mi się wydaje, że na kolonie trafiasz.
2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 8 na 9 na 2, 2, 1.
Właśnie, tu trzeba wspomnieć anegdotkę. Lukas zawsze stoi na Austrii. Ale nie, no raz mnie tak pokonałeś. To ty mnie wtedy pokonałeś, tak? No.
Jak zawsze.
Miasto ci spadło.
Nie. Kasa.
Aha. Pieniądze lecą, widzicie? Synonim bogactwa.
Teraz mat.
Nie wiem, czy to widać, ale już mam całe miasto, ale jednocześnie nie mam w ogóle praktycznie pieniędzy, bo się A Lukas prawie by poszedł do sztumy.
10. 10. 16. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Co to?
Sewilla. A kupię se. 280, czyli 120 dla mnie.
Także jak wspominałem, mam trzy, już cały RFN. Nie wiem, gdzie kurwa leżał RFN, ale to jest Niemcy, nie?
RFN to Niemcy. To nie ta dobra.
Ta dobra strona czy ta zła strona?
Ta dobra.
Zachodnie. Zachodnie Niemcy.
I ta dobra.
Aha, czyli ta zła strona. Znaczy dobra.
Zachodnia to jest ta dobra.
9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj, jeszcze raz. Na czym ja stałem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Komuś płacę?
Tak, jakieś grosze dychę.
Ale 400. Ile dychę? Masz, Mike, płacę Mike'owi. Ile mam domek? I 400 mnie jeden domek kosztuje, chłopie.
No wiem.
To kurwa, zanim ja kupię, to...
To jest najdroższy.
No i tak ładnie się obłowię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
55 razy 2 to będzie 100.
Ktoś ma elektrownię?
Ja mam elektrownię.
Rzuć.
Opłata za postój wynosi 10 razy oczek, wyrzuconych oczek. Rzucaj teraz ile masz mi wydać, ile masz mi, wiesz, dać.
8.
40 zł. Czyli wraca do mnie. Mike, kurwa, nie troluj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wychodzi z wolny z więzienia pewnie, nie? Bank wypłaca ci należne odsetki w wysokości 300.
Płacisz.
Wsadź pałkę.
Oszukujesz. Ty te karty, przyznaj się, karty brałeś.
Dobra, rzucaj, a nie pierdolisz głupoty.
Patrz na to teraz. Szachmat, lewacka kurwo.
4.
4. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie chcę tego gówna.
Nikt nie ma kasy. No przyznaj się, nie masz pieniędzy, biedaku.
Nie, po prostu nie chcę tego kupić. I idziesz do sztuwy.
Haha, 16.
Lukas zapłacił na strzeżonym parkingu i dostał 400 za przejście.
Dobra, rzucaj kostką.
Chyba przejebie dzisiaj.
No ale mogę pójść do pierdla.
Do sztum, już do paki, lewaku.
Co? Nie będzie paki. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
19. I tak pójdę.
Frankfurt.
Jak to jest, Lukas, być ruchany w dupę, powiedz mi?
Nie wiem, wypowiedz się, to twój dział.
<laughs> To nie mój dział.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Olka mnie ostatnio chciała przeatakować. Nie dałem się, sprałem odbyt. To nie moje czasem? Co to jest?
Nie. 8.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Rzucaj. Płać mi. 5 dych.
50. Masz, rzucaj.
Dzięki. 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Patrz, jak dostałem.
Płacisz.
Płacisz, ma być płacone.
Co płacę? Wracasz do Brukseli. Jeśli przechodzisz przez tarczę, otrzymujesz 400. Bruksela.
Wracasz do Brukseli, tak?
No.
Czy tu jest Bruksela?
Ma ktoś to?
Nie.
Nie chcę tego. Ma ktoś zielone w ogóle?
On ma jedną. Łukasz ma jedną.
Nie, to...
A trzy trzeba.
Znaj moją łaskę.
Zajpałkę.
Znaj moją łaskę, nie wezmę od ciebie tego.
A później będzie płacić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Co to?
Gothenburg.
To mój jest Gutenberg.
No twój jest Gothenburg.
45 poproszę. I widzicie, jak tu się robi interesy, wyłudza się od...
Na groszach.
No.
No ale zawsze coś.
9.
Nie doceniacie tych kwot.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A kupię Rotterdam.
O, ale ból dupy mogłem kupić. Mike, nie pozwól mu tam stanąć, gdzie ja jestem.
Co mnie to obchodzi?
No to cię obchodzi, że przegrasz grę. <laughs> To się...
Nie bój żaby.
A, Mike ma już jakiś plan. Prawicowy umysł, rozumiem. O, gdzie ja jestem, kurwa?
No tam czerwony na Brukseli.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa. Swój. Nic, nie robię. Będzie sztuma. A, cwaniaczek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Jeszcze.
Płać.
2 stówy. Oj, Mike dzisiaj nie ma farta w tą grę. Rzucaj, Lukas. 2.
Spierdalaj.
6.
6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Co to?
Ile to miało być?
Gutenberg?
45.
45. No niestety, przepraszam, że tego nie nagrałem, ale Michał gnije w sztumie w tej chwili.
11. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Jak się z tym czujesz?
Ale jak ty się czujesz, że cały czas płacisz za parking, nie dostajesz żadnych pieniędzy?
Raz, tylko raz zapłaciłem. A ty...
Tak, Mati, raz, a powiedz ile ty pieniędzy jest.
Kolejna sztuma. O, Michał, to jest... Test to by cię wyśmiał po prostu. Mike, tak.
No.
Już trollować chcesz.
Mike próbował nas oszukać w tej chwili.
Tak, tak.
Była druga kolejka, nie minęła druga, bo wiadomo, jak idziesz do pierda,
Się wydaje, że było już dwie.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
tracisz dwie tury.
Wy mnie coś tutaj oszukujecie, chamy.
Nie, naprawdę.
Wracam na start.
Nie dostajesz kasy.
Nac.
Nie ma nic takiego. Zaraz przejdę przez start.
Dobra.
8.
No i teraz rzucam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Pewno mi się wydaje, że było już. Trollolo, płacisz.
Masz urodziny, otrzymujesz od każdego gracza po dwie dychy.
Masz.
I 400 jeszcze. Poproszę już.
No to ile jeszcze od nas chcesz tam ciągnąć?
Nagle pamięć was... Nie no, 400 w sensie... Dobra, dobra, te twoje sucharki to... <laughs> Lukas, człowiek suchar.
Oj.
Rzucaj, Mike, twojego pierwsza...
To ty wziąłeś jakiś tym podtekst.
O, znowu będzie sztuba, znowu będzie sztuba. O, fuks.
Ups, 8 i 11, 19, czyli 4, 12.
11 i 8, 19. No, nie chcę nic mówić, ale mam...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12.
Witamy po przerwie, bo mam już jeden domek. Trochę lipa z
Malmo.
Jego.
kasą. Gdzie Malmo? Co, moje Malmo? 45. I widzicie, nawet jeszcze dobrze nie zaczęło, a już zgarniam pieniądze. Po prostu jestem za dobry w tą grę.
Ta, biedaku.
Co, biedaku?
Dobra, rzucaj, rzucaj.
Mam patrz ile miast.
Biedny Żydzie.
W razie czego ten.
Rzucaj, a nie odpierdalasz się śpiewasz na jakiś jarząbka.
No właśnie, biedny Żydzie, rzucaj.
Wystalkujmy Martynę.
Ja jebę, zaraz za ciebie rzucę.
Ty pedofilu chłopny.
Dobra. Już Martyna ma 21 lat.
22.
22 znaczy się, co jaki pedofilu?
No idź do pierdla, pedofilu.
Kurwa. Jest.
Mogę spaść.
3, 4.
8 plus 7. Trudna matematyka, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15.
Chuj.
Moje.
Dobra, rzucaj, Łukasz.
A, ty siedzisz? <laughs> O, zapomniałem.
Teraz mogę rzucić, bo już tura minęła.
Teraz może rzucić. Nie, już tura minęła.
Nie, teraz tura minie.
Aha.
No mówię, żeby rzucił i teraz twoja kolej i ja mogę.
7.
7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
O, jakie... Kur...
Co powiedziałeś?
I tak płacisz.
Płacisz za kartę 20 lub ciągniesz szansę z drugiego zestawu. Ciągniemy zestawu drugiego.
Płacisz 300.
No, widzę, taki ryzykant z ciebie, Lukas.
Płacisz 300.
Wychodzisz wolny z więzienia.
Kurwa, kolejny prawnik i znowu to samo.
Lub zostaw se kartę.
Rzucaj.
6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja oczywiście zarobię.
Płacisz oczywiście.
Bank wypłaca ci należny 7%. 5 dych.
Dobra, mogę rzucić, tak?
Możesz rzucić. Mike już po raz kolejny.
Nie, nie rzucisz 10.
Mike po raz kolejny jest za dużo z siekierą lata i po prostu zabija ludzi.
Raz, dwa, trzy, cztery. Madryt jest mój, kurwa mać.
A, cwaniaczek.
9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9.
Weź mu tam
Otrzymuję zwrot nadpłaconego podatku dochodowego 40.
440. Wypłać.
O.
Albo dobra, nie.
Stówek brakuje, co?
Czekaj.
Weź 500 wypłać.
500.
A masz jak?
140.
No tyle słów zajeba. Aha, już wiem, gdzie są te...
Źle to dałeś.
Mati, nie kradnij! Już widzę tutaj, o!
Co?
Dawaj tą kasę.
Patrz, co tu jest, Mati? O!
Ale to nie wiem, o co wam...
Co tu ukradłeś, Mati? O, oj, Mati.
Nic nie ukradłem. Ja to nie wiem, co tu
Ty złodzieju.
Teraz ty rzucasz.
robiło. Nie wiem.
No i rzucaj, złodzieju.
100 dolarów ukradł. Powinieneś do pierdla za to pójść.
8.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dycha.
Wypłać.
Dawaj 10 zł.
Dawaj stówę, bo tam brak stówek. Wszystkie stówki na środku paść.
Ile muszę wyrzucić?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Rozbiliśmy po prostu bank. To jest tyle kapuchy na środku. Niech ktoś stanie na ten, to będzie prawdziwym bogaczem.
Raz, dwa, trzy,
Ja.
Sztuma? Czyżby sztuma po raz trzeci?
pięć.
Ja.
<laughs> Mike już pobił rekord.
<laughs> Bo ja czekam, aż wyrzucę 10.
9. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 8, 9.
Twoje.
Nie moje.
Barcelona moja.
Rzucaj.
Widzę, że robisz stick, Michał, pobierz.
Mike, może chcesz zakupić magiczną kartę, wychodzisz?
Ja tutaj 10 próbuję wyrzucić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nawet się wymienię za
Mój.
Nie
Barcelonę.
15.
płacę, nie płacę ci, jesteś w
Aha.
Co tam?
sztumie. A to wtedy, nie, już wtedy mógł rzucić.
Nie płacisz mu.
Nie, już wtedy płacę, jak ma tą turę swoją, nie?
Jak ma swoją turę, tak, ale
No.
Dobra.
nie ma.
3.
Raz, dwa, trzy.
Ale to jest moja tura już będzie.
Jak twoja tura? Znowu poszedłeś do paki.
Dopiero poszedłeś, moja pierwsza jest.
A to była druga.
Czyli Michał Matiego też pierwsza.
10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Czyje to?
Twoje.
Liverpool.
Moje, no, moje, moje. Rzucajcie.
Teraz będziesz mógł wychodzić.
No.
6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 6.
Możesz się stękać jak panienka. Nie mów, że...
Patrz, patrz.
A gdzie ty stałeś? A na Madrycie.
Patrz, zgarnął całą kasę. I tak tu wydasz. O tu, zobacz tu.
Tu, ta.
I tu.
Tam nie, wątpię.
No zobaczymy, zobaczymy, cwaniaczku. Nie lubię takich cwanych ludzi, a ty, Mike? Wiesz, stanie se, zajebie całą kasę i ucieknie.
500.
Typowy Polak, typowy Polak.
1000.
Imba mocno.
No rzucaj, a nie pierdolisz głupoty.
Aha, chcę pić. 6.
Jak to być ruchanym w dupę?
No czerwony.
Gdzie jestem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Patrzcie, jak wygrywa, tak się wygrywa pieniądze.
No, płacisz 4.
Idziesz do kolei wschodnich, jeśli przechodzisz przez start 400 wschodnie.
Tam. I wschodnie są moje, 5 dych poproszę.
Idziesz, czyli... A masz dwie, nie?
Mam jedno.
O, mogłeś kupić?
Dawaj 5 dych.
Tu masz jeszcze 5 dyszek.
5 dych, szmato. Tak wiesz, jak Rojo tak gada, nie? Tarcza szmato, to ja 5 dych, szmato. Dobra, bo gadam już pierdoły.
Gdzie ta druga?